Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam przybliżyć trochę bardziej temat podłogi w naszych kontenerkach, bo to jest bardzo istotny element. Nasze kontenery mają podłogę skonstruowaną z płyt warstwowych o grubości dziesięć centymetrów z wypełnieniem poliuretanowym. Jest to bardzo już sztywny materiał. Na to przychodzi wygłuszenie i płyta O S B. Takie właśnie konstrukcje, bardzo ważne to jest, że możemy podkładać jeszcze środkiem takiego kontenerka. Jeżeli już macie kontener albo interesowaliście się tym tematem, to na pewno kojarzycie, że każdy producent Wam radził, żeby tylko po zewnętrznej stronie podkładać to. W naszym przypadku możecie to także podłożyć pod środkiem, ponieważ tutaj ta płyta wtedy się oprze na podkład i jest ok. Wtedy to po prostu usztywni. Jeżeli są standardowe, tak jak wszyscy praktycznie to robią, konstrukcje, no to niestety od spodu leci blacha falista, później jest właśnie takie poprzeczki, wełna i płyta O S B. I wtedy jeżeli podłożycie to tutaj pod środek, to po prostu powgina się ta blacha falista i absolutnie w twardości podłogi to nic nie zmieni, a tylko uszkodzi podłogę. Także taka konstrukcja moim zdaniem jest lepsza. Waszym, nie wiem, zostawiam to do oceny dla Was. Jeżeli będziecie kupowali kontener, jeżeli będziecie zastanawiali się nad czymś fajnym, nad domkiem, nad biurem, nad czymkolwiek takim, to warto naprawdę objechać producentów, zobaczyć, co mają do zaproponowania, zobaczyć produkt też na żywo i dopiero wtedy podjąć świadomą decyzję. Jeżeli jeszcze jakiś temat będzie Was interesował, śmiało piszcie, dzwońcie, jestem do dyspozycji. Także do zobaczenia następnym razem. Cześć!